Cześć, witam Cię na dzisiejszym treningu. A jeśli borykasz się z takimi problemami jak zamknięta klatka, tak, tendencja jest do zamykania klatki piersiowej, wystającym do przodu brzuchu i nie musi to być nadwaga, tutaj bardziej chodzi o takie wizualnie wystający brzuch do przodu. Jeśli nie jesteś zadowolona z wyglądu swoich pośladków, widzisz, że gdzieś te pośladki zaczęły tak jakby bardziej opadać, niejędrne, ten trening jest dla Ciebie. Nawet jeśli nie borykasz się z tymi problemami, to i tak bardzo polecam obejrzeć i nie tylko obejrzeć, a zrobić ten trening ze mną, bo nawet jeśli tych problemów nie masz, to ten trening jest świetny w takich profilaktycznych celach i w celach podtrzymania tej dobrej postawy i tych dobrze wyglądających pośladków. Nie zapominajmy, że pośladki to nie tylko chodzi o to, żeby mieć jakieś tam ładne, okrągłe pośladki. Pośladki są bardzo, bardzo ważnym mięśniem jeśli w kontekście postawy. I zwłaszcza jeśli borykasz się z tym takim przodopochyleniem miednicy, tak, przy którym bardzo często towarzyszy wystający brzuch, no to pośladki i tyły ud bardzo dobrze zyskają na wzmacnianiu. Dlatego dzisiaj w treningu będziemy tym się zajmować. Przygotujmy sobie roller albo dwie kostki. Może być dodatkowy ciężarek. Zobaczysz na koniec, jak będziesz się czuła i czy będziesz chciała dołożyć ten ciężarek. I mini band. Mini band też będzie potrzebny. Aczkolwiek dla bardzo mało zaawansowanych osób można będzie nawet bez żadnego dodatkowego oporu na początku. Więc ten trening będzie bardzo kompleksowy. My tutaj podbamy i o postawę, i o pośladki, które też są częścią dbania o postawę. Zacznijmy od rozluźnienia przepony, bo jeśli dobrze pamiętasz, jeśli gdzieś mnie tam oglądasz na Instagramie, no to wiesz, że oddech w wyglądzie brzucha jest bardzo ważny. My zaczynamy, zaokrąglamy klatkę. Tym razem my będziemy masować swoją przeponę manualnie. Przepona to jest tutaj tak jakby pod żebrami, mięsień główny oddechowy. Naszym zdaniem będzie można zgarbić się i wejść palcami pod żebra. Wchodzimy i chwilkę zostajemy, masujemy, tak? Czyli naszym zadaniem jest wejść pod żebra i pomasować. Bardzo ważna jest sprawa, zwłaszcza jeśli siedzisz, masz pracę siedzącą, masz taki powierzchniowy oddech, masz problem z otwarciem klatki piersiowej, wystające, takie odklejające się łopatki, które odklejają się. <laughs> Masujemy tutaj zwłaszcza pod sam mostek, tak? Po samym środku. Tutaj poprzesuwajmy powięź. Więc tak naprawdę takie rozluźnienie przepony jest kluczowe w tym dbaniu o postawę i żeby mieć dobry oddech i ładnie wyglądający brzuch, działający brzuch. Tak. Ok. Teraz my jeszcze będziemy pobudzać sobie mięśnie pomiędzy żeber. Możesz sobie wygooglować, jak to wygląda, ale jeśli bez googlowania, to Twoim zadaniem będzie tutaj wejść rękoma pomiędzy żebra, tak? Trafić pomiędzy żebra i zacząć uruchamiać powięź. Uruchamiamy od tyłu też, spróbuj trafić pomiędzy żebra. Jeśli bardzo ciężko jest trafić pomiędzy żebra, no to po prostu chwytasz tak jakby swoją skórę, palcami ją przyklejasz do żeber i zaczynasz zsuwać to wszystko góra, dół, w boki, w kółko. Na przykład tak. Uruchamiamy, uruchamiamy. Jeszcze. Tak. Ok, dawajcie zrobimy kilka oddechów. Jeśli będziesz miała problem z oddychaniem, zapraszam do poprzedniego filmiku na YouTubie, tam gdzie my uczymy się wyczuwać mięśnie dna miednicy, tam będzie więcej o oddechu. Robimy wdech, rozszerzamy nasze żebra, wypełniamy brzuch delikatnie powietrzem, czyli tutaj pas cały musi rozszerzyć się na wdechu i na wydechu. Zbliżamy do siebie. Jeszcze dwa razy. Ty tutaj swoje żebra chcesz rozrzucić, otworzyć, zrotować na zewnątrz na 360 stopni. Na wydechu chcesz zawężyć bliżej do kręgosłupa. Znowu wdech, rozszerzamy. Wydech. Ok, dobra. Przechodzimy do kolejnego kroku. My idziemy sobie na jedno kolano, stajemy tutaj. Najlepiej robić to koło ściany, ale nie musisz. Tutaj postaraj się trochę albo miednicę w neutralnym ustawieniu, albo podwinąć, czyli nie wyginamy się w odcinku lędźwiowym, ok? Podwijamy ręce przed siebie. Twoim zadaniem będzie ta ręka, która jest przeciwna do przedniej nogi. Ona będzie szła w górę, do tyłu. Tutaj rotujesz swój kręgosłup, otwierasz klatkę i wracasz. Możesz oczywiście, że czymś się trzymać, na przykład tutaj i robić to, no jakby będzie trochę kiepsko czegoś się trzymać, więc postaraj się utrzymać równowagę.
Podwinięta miednica. Ekstra byłoby, jeśli poczujesz tutaj rozciąganie delikatnie swoich zginaczy. I kolejna rzecz, którą dodajemy, żeby jeszcze bardziej zastymulować błędnik i tym samym móżdżek, to jest fiksacja wzroku na tym kciuku. Więc opuszczamy barki, łopatki i wyciągasz rękę, czujesz, jak łopatka się uruchamia i wracamy. I znowu idziemy i wracamy. W sumie tak, jedyny moment, w którym możesz tak jakby przytrzymać się, to jest tutaj ręka i sobie dorotować odcinek piersiowy i wrócić, ok? Ja polecam najpierw spróbować to z podporem jakimś, z opieraniem się na coś, a potem już bez. Jeszcze tutaj bardzo mocno skupisz się na tym, żeby barki opuszczały się. Ty musisz poczuć, jak łopatka się ślizga po Twojej klatce piersiowej. Jeszcze jeden raz i wracamy. Ok, rozluźniamy i zróbmy to na drugą stronę. Ja obrócę się w drugą stronę, żeby znowu moja ręka, która będzie otwierała się, była koło ściany. Można coś sobie tutaj pod kolano podłożyć. Ja też chciałam przypomnieć, ogłosić, kto jeszcze tego nie słyszał, że ja przygotowuję nowy dla Was produkt i ten produkt będzie tym razem skupiał się na tym, żeby doprowadzić swoje pośladki do lepszego, powiedzmy tak, wyglądu, ale za tym oczywiście, że stoi to, że my bardzo mocno potrzebujemy dobrze rozwiniętych pośladków, mocnych pośladków, żeby nam utrzymywały bardzo fajnie całą postawę. I ten kurs będzie właśnie też, jak wszystkie moje kursy, przez pryzmat neuro i kompleksowy. My tam nie tylko będziemy ćwiczyć pośladki, uczyć się techniki tych podstawowych, najlepszych ćwiczeń na pośladki, żebyście potem mogły sobie rozbudować te pośladki same, na przykład, nie wiem, dalej w domu albo na siłowni, ale też to będą treningi i na mięśnie, na miednicy, i na brzuch, i na postawę, ale z największym akcentem na nasze pośladki. Jeśli już wiesz i kojarzysz moje podejście, to wiesz, że tak po prostu tylko pośladki ćwiczyć nie zawsze to przynosi dobry rezultat, więc my będziemy tam zajmować się wszystkim innym. I jeśli jesteś jednak zainteresowana i chciałabyś dołączyć Po najlepszych warunkach, to wyślij mi w Instagram słowo cytryna. <laughs> Słowo cytryna, bez niczego, bez żadnych emoji, bez niczego. Po prostu na priwa wysłać mi wiadomość cytryna. Ja Ci podeślę, jakie otrzymasz bonusy. Trafisz do takiej listy, listę osób, która otrzyma ofertę i będzie w stanie zapisać się na kurs po najniższej cenie, w najlepszych warunkach i z bonusami. Więc tak czy siak wysyłaj mi cytrynę i Ty sobie tam zobaczysz, co to za kurs, jak on wygląda i jakie bonusy otrzymasz za to, że po prostu poćwiczyłaś dzisiaj ze mną, no i zdecydowałaś się pójść dalej i polepszyć wygląd swoich pośladków. Idziemy dalej. My będziemy aktywować swój brzuch i mięśnie dna miednicy. I my będziemy to robić też na jednym kolanie. Jeśli będzie bardzo wymagający, możesz stać na dwa kolana lub w ogóle to zrobić na stojąco. I naszym zadaniem będzie tutaj rozszerzyć żebra, zrobić wdech. Na wydechu zawężyć ten cały gorset. My to też będziemy jeszcze na kursie jeszcze bardziej uczyć się. Wydech. Zrób wydech przez takie zamknięte zęby, wyciskając to powietrze przez zęby na zewnątrz. Poczuj, jak mięśnie dna miednicy zaaktywowały się, zaciągaj ten pas, zaciągaj ten brzuch i tylko kiedy poczujesz, że na tym wydechu, pod koniec wydechu brzuch zaaktywował się, to zaczynasz rotować klatkę i troszeczkę odchylać się do tyłu. To jest dość skomplikowane, ale uczymy się. Wdech, rozszerzasz. Wydech. Jeszcze 3 razy. Wdech. Ja pokazuję tutaj po kilka razy każde ćwiczenie, żeby dobrze wytłumaczyć technikę i żebyś zrozumiała, jak to wykonywać. Oczywiście, że dobrze byłoby na przykład po 10 razy na stronę każde z tych ćwiczeń zrobić, więc kolejnego razu, jak powtórzysz ten trening, to po prostu możesz zatrzymywać filmik i dodawać więcej powtórzeń. Ale nawet jeśli nie będziesz mogła tego zrobić, to nawet te po 5, po 7 razy na stronę będzie super. I odchylamy się. Ok. Na drugą stronę pokażę, jak to robić na przykład na dwóch nogach, jeśli na jednym kolanie jest wymagające. Tak samo jeśli chodzi o wyprostowaną pozycję, czyli na wyprostowanych nogach. My robimy wdech, rozszerzamy żebra, rozluźniamy mięśnie na miednicy. I zaciągamy mięśnie na miednicy, pociągamy. Tutaj bardzo jest ważne, żeby to nie poszło na czwórę, ale poszło na mięśnie brzucha. Ty musisz poczuć, jak mięśnie brzucha aktywują się przy tym. Wdech.
Wdech, rozszerzamy, uczymy się, żebra rozszerzamy. Zbieramy. I jeszcze. Ja chyba nie na to kolano stałam, no właśnie. I ostatni. Ok. Dobra, mamy to zrobione i przechodzimy do mostu na barkach, glute bridge nazywany. Glute bridge hip thrust są jednymi z najlepszych ćwiczeń na pośladki. I jeśli hip thrust w warunkach domowych może być ciężko do wykonania, zrobimy to w wyglądzie glute bridge'a. Naszym zadaniem jest, i możesz to sobie sprawdzić, nie wiem, nagrywając siebie, patrząc na siebie w lustrze, aby jak będziemy unosić, my zrobimy tak, możecie robić obunóż, ale żeby dodać jeszcze więcej bodźca i tym bardziej jeśli nie macie dodatkowego ciężara, bardzo Wam polecam zrobić to jednonóż. Tylko jeśli jesteś bardzo osobą, która bardzo dawno nie ćwiczyła, no to można na dwóch zaczynać i bez ciężarku. Zadaniem jest nasze takie, żeby dobrze przykleić stopę i kiedy my unosimy swoje biodra w górę, my tutaj nie wyginamy się, my pamiętamy, że nasza paszcza rekina jest zamknięta, czyli spojenie łonowe jest z żebrami na jednej linii i my pamiętamy, że my najpierw robimy wydech i usztywniamy brzuch, tak? Czyli aktywujemy tak, jak my uczyłyśmy się podczas oddechu. Tutaj naszym zadaniem też jest wypchać biodra w górę, nie jakoś bardzo mocno, tutaj jeszcze łopatki wszystkie przyklejone i żeby pięta była pod kolanem. Jeśli dasz zbyt daleko, no to mogą bardziej łączyć się kulszowo-goleniowe, a nie pośladki i nie poczujesz po prostu pośladki, albo jeśli dasz zbyt blisko, no to bardziej będziesz czuła czwórę. Więc to jest ważne. Robimy na razie bez ciężarku 5 razy. Druga noga, jeśli to może być bardzo dla Ciebie pomocne, przyklej ją bliziutko do klatki piersiowej, bo wtedy nie będziesz miała mniejsze ryzyko, że pójdziesz tak, nie? Że otworzysz jakby, że przyniesiesz to wszystko na lędzie. Więc taka blokada za pomocą drugiej nogi jest bardzo pomocna. I my idziemy tutaj, wbijamy tak mocno piętę teraz w podłogę, że Ty czujesz, że zaczynasz unosić biodra.
My idziemy dość tak dynamicznie w górę i powoli w dół. I góra i powoli w dół. Myślisz o pośladku. Teraz będą dziewczyny, które nie będą czuć pośladka w tym. W kursie na pośladki oczywiście, że będzie krótka anatomia pośladka, bo my w kursie na pośladki będziemy budować połączenie nerwowo-mięśniowe. Połączenie nerwowo-mięśniowe jest bardzo ważne w tym, żeby w ogóle rozbudować te pośladki, żeby poczuć, bo inaczej będą się włączać czwórki, kulszowo-goleniowo, grupa, wszystko oprócz tych pośladków, lędźwia, więc to jest bardzo ważne, tym będziemy się zajmować i tego będziemy się uczyć. I powoli wdech i wydech. Z ciężarkiem, jak to wygląda, pokazuję. My zrobiłyśmy już 5 razy i zróbmy jeszcze 5 razy z lub bez ciężarka. I góra, 2, 1. Góra, myślisz o pośladkach, 2, 1. Góra, 2, 1. Góra, 2, 1 i góra, 2, 1. Dobra, 10 razy na drugą stronę. I góra, 2, 1, góra. Spokojnie sobie oddychasz. Ważne, żeby tutaj nie rozlazł się nasz stół. 4, 2, 1, 5, 2, 1 i 6. Pamiętaj o tym, że pięta wbija się w podłogę. 7, 8, 9 i 10. 2, 1. Jest, jest. Ok. Dobra, przez bok wstajemy i zadaniem ostatnim na dzisiaj będzie jeszcze zaangażować pośladki z innym ćwiczeniem, z minibandem. I tutaj, bo ważne jest zrozumieć, trzeba wiedzieć, jak kształtować tam te pośladki, bo tylko na przykład hip thrustami, czy tam przysiadami, czy tam jakimiś, to też zależy, na ile jesteś zaawansowana, jakie ćwiczenia dobierać i tak dalej. My będziemy to omawiać na kursie. A będziemy też omawiać na kursie, co da się zrobić z tymi hip dips i czy w ogóle da się coś zrobić, nie? Więc będą lekcje o tym. Ale to, co jest ważne zrozumieć, że musi być ten plan treningowy kształtowany tak, żeby każde włókna tych mięśni pośladkowych były łączone do pracy bardziej. I żeby zrobić następujące ćwiczenie, trzeba wziąć krzesło, trzeba wziąć coś, za co możesz tak zahaczyć swoją taśmę.
No i właśnie, zahaczamy taśmę pod nasze krzesło, pod jedną nóżkę krzesła, mini band. Jeśli jesteś na siłowni, to będzie dużo łatwiej to zrobić z linką. I zadaniem jest, dajesz prawą nogę tutaj do tej taśmy. Blokujesz swoimi rękoma krzesło, żeby nie pojechało do Ciebie. I uwaga, stajesz tutaj stopę razem. Lewa stopa idzie na krzyż, prawa stopa, która jest w taśmie, rotuje się na zewnątrz, tak? Czyli Twoje palce stopy teraz obracają się do pięty tej stopy opornej. Ty blokujesz krzesło lub tam robisz to na lince, zginasz tutaj przednią nogę w kolanie i Twoim zadaniem jest dynamicznie taśmę pociągnąć i wrócić. Ja chyba wzięłam za taką mniej elastyczną. I wrócić. Dynamicznie. Góra, poczuj pośladek i powoli obniżaj. Góra, poczuj pośladek i powoli obniżaj. I góra, poczuj pośladek, obniżaj. Mamy 5, jeszcze 5. Góra, powoli, powoli, powoli. Teraz tak, pod koniec tego treningu, kto bardzo mocno chce skupić się na pośladkach, to wykonuje ostatnich dwa ćwiczenia, jeszcze dwa sety po 10-15 razy. Dwa ostatnich ćwiczenia, tak? Jeszcze powtarzamy po jednej rundzie. Tak, ja przestałam liczyć, więc myślę, że to jest może dziewiąty <laughs> i 10. Tutaj jest troszkę wymagające, jeśli chodzi o... Możecie też, wiecie co, jeśli macie obciążniki na stawy skokowe, bardzo pięknie zapracują, albo można i obciążnik, i mini band. I jak na domowy trening bardzo mocno takie A, dlaczego ja to wziąłem? Zmaksymalizujemy ten bodziec. Dobra, dajemy swoją... Jakieś brudne stopy już zrobiłaś się. Dajemy swoją lewą stopę w gumę. I nasza prawa idzie na krzyż, zginamy tak, zginamy w kolanie i rotujemy tutaj tą nóżkę naszą lewą. Tak, czyli moje palce znowu popatrzyły tutaj na piętę. Ja jestem w dość mocnym skłonie, tak? Czyli ja nie jestem wyprostowana, zauważcie to. I idziemy raz i w dół, w dół, w dół. Raz i w dół, w dół, w dół. Jeśli Wam guma pozwoli tak, żeby ta noga wyszła jeszcze wyżej, tak? Czyli żeby na przykład jeśli zrobicie to bez gumy też można to robić. I góra, pum, pum, pum. To byłoby najlepiej. Może macie dłuższą gumę, żeby w domu to zrobić.
Tak, czekajcie, bo ja swoją cytrynkę tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze 5. Albo z obciążnikiem. Naszym zadaniem jest tutaj w górę dobrze wyciągnąć, więc zobaczycie, bo ja sobie dobrałam złą gumę <laughs> i ona mi nie pozwala aż tak mocno unieść nogę, albo można spróbować jeszcze bardziej zgiąć kolana. Hop. Poczujcie ten pośladek, myślicie o tym pośladku, myślicie. I jeszcze dwa. I jeszcze jeden. Ok. Rozluźniamy, pół minuty przerwy i można powtarzać jeszcze glute bridge i ten kickback, wariację tego kickbacku jeszcze dwa razy. Więc przypominam, jeśli chcesz dostać się do listy i po prostu otrzymać tą ofertę jako pierwsza osoba i otrzymać tą możliwość zapisania się po najniższej cenie, bo to jest premiera kursu Ja wracam po swojej kontuzji kolana, <laughs> tak, do budowy pośladków. One mi zniknęły po tej kontuzji, więc jeśli chcesz dołączyć, bo my będziemy ćwiczyć razem, to jest pierwszy kurs z tej serii, z tych edycji, w których będziesz ćwiczyć na żywo ze mną, więc naprawdę świetna okazja. Wysyłaj słowo cytryna w prywatne wiadomości, po prostu bez niczego, cytryna na mojego Instagrama i otrzymasz wszystkie informacje i zdecydujesz, być może to jest coś dla Ciebie. Dzięki Ci wielkie za ten trening i do zobaczenia na jakimś kolejnym. Pa!